Witam na kanale Kolejowe Modelarstwo Kartonowe. W dzisiejszym siedemnastym odcinku relacji z budowy modelu kartonowego parowozu Bułgar w dalszym ciągu zajmiemy się budową układu hamulcowego oraz dokończymy koła tylnego i przedniego wózka. Zaczniemy od elementów numer trzydzieści siedem B i trzydzieści siedem C. Przyklejamy je po obu stronach cylindra, zwracając uwagę, aby miejsce klejenia znajdowało się od strony płaskiej elementów trzydzieści siedem B i trzydzieści siedem C. W ten sposób miejsce klejenia nie będzie widoczne po przyklejeniu całego układu do wahaczy. Element numer trzydzieści siedem D doklejamy do elementu numer trzydzieści siedem B i trzydzieści siedem C. Element numer trzydzieści siedem G przyklejamy do elementu numer trzydzieści siedem D. Z drugiej strony cylindra wykonujemy montaż w taki sam sposób. Sklejamy dwa takie same cylindry hamulcowe. Element numer trzydzieści osiem. Dźwignie hamulcowe. Wycinamy cztery elementy i w razie potrzeby szlifujemy krawędzie. Podstawowym hamulcem w parowozie jest pneumatyczny system Knorra. Zasilany jest dwucylindrową pompą powietrzną. Wózek tylny posiada jeden zbiornik powietrzny, który będziemy sklejać w następnym odcinku, oraz dwa sklejone już cylindry hamulcowe.
Element numer trzydzieści osiem A. Klocki hamulcowe. Wycinamy elementy. Hamowanie wózka odbywa się za pomocą klocków hamulcowych. Cylindry zasilane sprężonym powietrzem poprzez dźwignię przekładni napierają na zestawy dźwigni hamulcowych z klockami hamulcowymi. Element numer trzydzieści osiem B. Klocki hamulcowe. Wycinamy elementy i szlifujemy krawędzie. Skleimy teraz dźwignie hamulcowe z klockami hamulcowymi. Najpierw do każdego elementu numer trzydzieści osiem A przyklejamy po jednym elemencie numer trzydzieści osiem B. Wykonujemy osiem takich elementów. Teraz przyklejamy po jednym elemencie numer trzydzieści osiem A i trzydzieści osiem B do elementu numer trzydzieści osiem po obu jego stronach. Aby równo skleić elementy ze sobą, posłużę się kołem parowozu.
Pozostałe szczęki hamulcowe sklejamy w ten sam sposób. Element numer trzydzieści osiem C. Dźwignia przekładni. Wykonujemy jednomilimetrowe otwory w oznaczonych miejscach. Przy okazji wykonujemy otwory w wykonanych już klockach hamulcowych, również w oznaczonych miejscach. Teraz element numer trzydzieści osiem C wycinamy i szlifujemy krawędzie. Element numer trzydzieści osiem D. Łącznik dźwigni z klockiem hamulcowym. Wycinamy elementy i szlifujemy krawędzie. Elementy numer trzydzieści sześć A i trzydzieści sześć B, czyli wieszaki dźwigni hamulcowych. Przykleimy je teraz do wahaczy w oznaczonych miejscach. Zaczniemy od elementu numer trzydzieści sześć A. Każdy wahacz naszego tylnego wózka posiada dwa takie wieszaki dla dwóch dźwigni zestawów hamulcowych. Używając pręta, mamy pewność, że element został przyklejony we właściwym miejscu.
Elementy numer trzydzieści sześć A montujemy na obu wahaczach. Teraz przykleimy element numer trzydzieści sześć B. Również pomagamy sobie prętem, który zapewni nam prawidłowe przyklejenie elementów. Na oznaczonych miejscach naszych zestawów hamulcowych przyklejamy imitację śrub. Zabieramy się teraz za malowanie hamulców. Pomimo że dźwignie hamulcowe są czerwone, a tylko klocki hamulcowe są czarne, to cały zestaw pomaluję na kolor czarny. Nakładając mniejszą ilość czarnej farby na czerwone dźwignie, uzyskamy od razu efekt brudnych hamulców. W przypadku zbyt mocnego malowania czerwonych miejsc, czyli użycia zbyt mokrego pędzla z czarną farbą, możemy zetrzeć trochę farby, używając innego suchego pędzla. Efekt końcowy najbardziej widoczny jest po wyschnięciu farby. Dokończymy teraz nasze koła tylnego i przedniego wózka. Przykleimy do kół brakujące obręcze. Smarujemy obręcz klejem i doklejamy do koła. Wykonujemy to samo dla pozostałych pięciu kół.
Element numer trzydzieści sześć, czyli wspornik przekładni hamulcowych. Montujemy je w wyznaczonych miejscach, po dwa na każdy wahacz. Przykleimy teraz sworzeń do wykonanych zestawów hamulcowych. Wkładamy sworznie w wykonane otwory i sklejamy rzadkim klejem cyjanoakrylowym. Po próbie dopasowania do wahaczy wykonanego cylindra hamulcowego okazało się, że mocowanie jest zbyt krótkie i nie sięga ono do wahacza. Trzeba przedłużyć element numer trzydzieści siedem B i trzydzieści siedem C o około jeden milimetr. Przykleimy teraz elementy numer trzydzieści siedem H, czyli łącznik cylindra z dźwignią przekładni. Przyklejamy po dwa na każdy cylinder hamulcowy.
Element numer trzydzieści osiem C przyklejamy do łącznika numer trzydzieści siedem H. Przyklejamy po obu stronach dwóch cylindrów. Przed całkowitym utwardzeniem się kleju przymierzamy cały element do wahacza, tak aby element numer trzydzieści osiem C został przyklejony we właściwej pozycji. Końce obu dźwigni muszą zostać założone na wspornikach. Sklejone cylindry wraz z dźwignią malujemy na kolor czerwony. Na kolor czerwony malujemy również łącznik dźwigni numer trzydzieści osiem D. Montaż układów hamulcowych wykonamy w następnym odcinku. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne odcinki kanału Kolejowe Modelarstwo Kartonowe.